Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z naszej małej serii Minecrafta, takiej survivalowej.
O kuźwa, tu.
Jest ze mną Duszek, jak, no zresztą, no, kto ma być inny, skoro to jest seria z Duszkiem.
No dokładnie, więc cześć.
A ty kurczaczku cię zabiłem. Yy, tak, widzicie, tu mamy taką ziemiankę, bo włączyliśmy potwory i potrzebowaliśmy schronienia.
Cześć.
Yy, a dzisiaj idziemy nie tam, gdzie Duszek poszedłeś. Wróć się z powrotem.
Dobrze, tato.
I idę zabić świnię, dobra?
Dobra. Dobrze, tato.
Zdychaj.
Dobrze, tato.
Auć, auć. Dobra. Oj, owca!
Nie zabijaj jej, nie zabijaj jej!
Nożyczki!
Nie zabijaj jej.
Nożyczki! Tu są, dobra.
Nie zabijaj jej.
Dobrze, tato. Co ja wezmę nożyczkami ją? Ja! Co?
Idź on.
Co ci nie pasuje? Dobra, ej, lecimy tam, gdzie mieliśmy iść.
A gdzie?
No tu. Idziemy do takiego fajnego miejsca, co od-, odkryliśmy, nie pamiętasz?
A.
Idź, idź.
Ja odkryłem.
Idź pierwszy. Tą owcę taką nagą zostawiliśmy.
A co byś chciał zrobić? <gasps> Szkielet!
Nie wiem. <gasps> A to ham. No to co się zatrzymujesz? Biegnij do niego. Co to tu jest? Ej, nie mamy pochodni. Ej, tam jest ten brzydal.
Endermana. Nawet dwa są.
A ja tu widzę węgiel. Węgiel widzę, to go wykopię i zrobię pochodnie. Dobra? Łysy.
Poczekaj, bo aż mi życiem zabrali.
Ja tu kopię, żebyśmy mieli węgiel.
Mamy żelazo! Żelazo!
To kopaj, bo ja mam węgiel, chłopie. I będę robił zaraz pochodnie. Mamy patyki jakieś tam w tym?
Mamy.
Hmm. Trochę tego węgla tutaj mamy. Kamiennym kilofem się trochę długo kopie.
A nieprawda. To jest w ogóle sporo ten... <gasps> Creeper, creeper, kurwa, creeper.
Tylko żebyś nie zdechł mi tu.
Pajęczynie się zaplątał.
Kto, Creeper?
No, zabiłem go.
To debil.
<laughs>
To jest inwalida. Ej, łuk mam. Zdobyłem.
Ja, ja mam strzały.
Nie za bardzo mi strzała potrzebna.
Mam! Mam!
Jak tu wyjść?
Mam pochodnie.
Skąd?
Mam chlebek, lapis lazuli. Ty w ogóle tutaj.
Ej, gdzie, my, gdzie, czemu ty tak daleko jesteś? Ja idę zrobić, kurde, te pochodnie, bo przecież...
Znalazłem wagonik z tym.
To stój tam, gdzie... Albo weź, poczekaj za mną, chcę z tobą iść, a nie...
No to dalej.
Żebyśmy razem szli, a ty se poszedłeś i od razu.
Ja,
Co za hamidło, nie?
ja mam węgiel.
A ja mam już teraz, kurde, pochodnie. szesnaście, ty, nie, pięćdziesiąt sześć mam. To galancie w sumie.
<laughs> Gadajcie.
Ale ten łuk, ten łuk słaby trochę jest, ale dobra. Cześć, zjem kurczaka i idę. Biorę dzidę i idę.
Dobra, lecę. Yy, mieczykiem tam iść, czy, czy może być kilof?
E, wróciłem się. O, jestem. Chodź tędy.
Oła, oła. Dobra, idź.
Chodź tędy.
Czekaj, pochodnie sobie ustawię, żeby móc ładnie stawiać.
Ale mam też jedną, znalazłem.
O, jak znalazłeś pochodnie? A, tam jest ten!
No tutaj.
Ten debil łysy. Czekaj, idę go zabić.
Jaki debil.
No ten czarny taki, co się świeci.
A, to uważaj, tylko patrz się w dół, a nie.
No wiem. Na nogi mu się patrzę, może być? Ej, jaka ty, jaki to mocne jest!
Mhm.
To prawie mnie zjadło. Jaki hamidł.
Patrz.
Co?
Tu znalazłem wagonik, a tu była pochodnia.
Czekaj. Nie ma tu nic. Ej, tu jest drewno, które możemy wykopać, bo przecież po co ono tu?
No właśnie.
Mam siekierkę. No gdzie tu?
A ja nie.
Jej, jedź, bo... No jedź, bo...
No kurde, bo mnie zabijesz.
Co za tuman?
O kurde, pająk, pa, szkielet, szkielet.
Gdzie?
Tato, o, ginę, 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 ginę.
Gdzie masz szkieleta?
Idzie stamtąd, idzie stamtąd, idzie stąd.
Skąd? O ty gnoju, ty chamie, ty!
O, trzy, cztery.
Tu też jest ta!
No.
Ej, tutaj zaraz wchodzimy. No ale chodź tu, najpierw to drzewo z...
No już. Mamo, ginę tutaj. Ja, to, to jest rozbudowana kopalnia, chłopie. Ty nawet trawa.
No ale fajnie to, wygl- fajnie to wygląda, nie?
Nawet trawa tu jest.
Co tam je trawa? Oho, słyszę zombiaka.
Trawa.
Ja, jest tu! Ty gnoju, ty! Spodnie umyj, bo się zesrałeś. Ej, co to za wagonik ze skrzynką? A co było w skrzynce?
Właśnie yy, lapis lazuli, chlebek. Właśnie, chlebek. Se zjemy.
Ej, ale tą skrzynkę można rozbić?
Można.
O jest, mam. Bo nawet są te torki, tory. <gasps> Siekiera mi się skończyła.
Ty, to jest dobra kopalnia.
A co to jest perła kresu? Co ona mi robi?
Yy, teleportujesz się. Rzucisz ją i tam, gdzie doleci, tam się tepniesz. Nie radzę, bo przy tym utraci się życie.
Ta.
No tak.
To po co mi to?
A wiem.
Jeny, ty weź zrób jakąś kamienną tą. A zaraz ja zrobię zresztą kamienną siekierę, bo przecież umrę tu. Będę to miał kopać tą drewnianą. Niech się już niszczy ta jedna i...
I zaraz kilo skończy.
Ja mam dwa chyba. Dobra, gdzie jesteś, łysy?
Tutaj zaraz poszedłem w prawo.
Jak w prawo?
No.
Tam w dół poszedłeś, co ten szkielet szedł?
Nie. Zaraz.
To chodź tu, gdzie ten szkielet szedł.
Stój tam, stój, stój tam, stój tam, gdzie przy tej szkli... O. Czekaj, bo ja poszedłem kompletnie w inną stronę. <gasps> Creeper!
To chodź szybciej.
Creeper, creeper, creeper.
No nie, on tam idzie. Mogę, mam jedną strzałę chyba tylko, szkoda.
Czekaj. Czekaj, odsuń się.
No nie?
Odsuń się. Jeszcze raz. Kurna, jeszcze raz. O ja pierdzielę.
O, wybuchnął, dobra. Zbieraj to, co zostało. Dobra. Mnie... Chodź tu!
No idę, no idę tam.
Chodź! No nie!
Bo tu jest, tu jest pochodnia.
Aj, dobra, idę za tobą, bo przecież umrzesz.
O, wungiel. Czekaj, najpierw coś się trzeba tu... W ogóle tutaj... Ja pierdzielę, jak to jest rozbudowane, hopie.
No kurczę.
Creeper tu jest kolejny.
No to niszcz go, bo ja tu węgiel kopię.
Dobra, zabiłem go. Jest, słyszę wodę. Tutaj gdzieś muszą być spawnery. Jest spawner!
A spawner czego?
Szkieletów.
No i co z nim możesz zrobić?
No i tam gdzie jest skrzyneczka.
Aha, no i co tam w skrzynce znalazłeś?
No jeszcze nic.
No to na co ty czekasz?
No na pochodnie jak że trzeba to oświetlić.
Aha, no to czekaj. Już tam idę, syneczku.
Pierdziele, nie ma tu żadnej skrzyneczki. Oszukali mnie banda polskich złodziei. Uciekam stąd.
Czekaj, bo się wpajęczynę. Gdzie ty polazłeś? W prawo, czy...
Tutaj. O cholera, jeszcze zombie. Czekaj, idę do ciebie.
No to oznaczaj, gdzie chodzisz, ty nie masz świec, czy co?
No nie mam.
Stój tu! A? Zombie! I gnoju! A się zakręcił w pajęczynę. Aj, co łyso ci, gnoju. Chodź tu do mnie, wracaj!
No poczekaj. Bo tu.
Jakie ty, tu ile korytarzy tu jest?
No hopie. A ile wung... A ile żelaza?
Gdzie ty żelazo widzisz?
No jest, poszedłem prosto tam przy tym.
O nie, tu są jakieś tory. I tu wodę słychać.
No to, to ja tam byłem wcześniej, teraz poszedłem gdzie indziej.
O, węgiel. I jest spawner. Ale najpierw wykopię ten węgiel, co może lepiej, nie?
No właśnie, ja przy tym spawnerze byłem.
Albo nie, ja idę. No to ja idę potem do tego spawnera teraz. Bo zaraz...
Oświetl go, tak dookoła.
A! Ej, jeden ma zenchantowany łuk! No nie.
Uciekaj stamtąd. Zabili cię?
No chodź tu.
Ja?
No.
Poczekaj, bo jeszcze kopię żelazo. Jestem za ścianą. Poczekaj, już się do ciebie kopię. No nie.
Dalej, bo słyszę jakieś zombiaki tu zaraz mnie zjedzą. No idzie ten zombiak do mnie. No ty chamie.
Opie, te tunele są tak rozbudowane.
No idziesz do mnie czy nie idziesz?
Kolejna, kolejna skrzyneczka.
Dlaczego ty ze mną nie poszedłeś bezpośrednio?
Ile chlebusi! O mój Boże.
Chodź tu do mnie, głąbie. Masz jakieś strzały?
Poczekaj.
Bo ja ani jednej. Właściwie to nie wiem, dlaczego nie mam żadnych strzał.
Ty, to, to trzeba, to trzeba popatrzeć. Wy dokładnie to yy, obadać, bo no pędza do ciebie.
Idziesz do mnie czy nie? Bo przecież kurde... No weź duszek, bo szkoda odcinka.
No pędza.
Idę tam, bo zginę najwyżej przez ciebie.
Dobra, idę do ciebie.
O, może tutaj zejdę. O, jest tam chyba. Ty, tu jest żelazo, już nie mam kilofa.
Ty skurczybyku, zdychaj.
Masz może...
Zdech ten, co miał zenchantowany łuk.
Dobra. Jestem przy tobie.
Tylko szkoda, że mi go nie dał. Ej, kopiemy ten zielony kamień stąd. Chodź tu.
Słuchaj, ale tu też jest żelazo. Masz może patyki?
Nie, mam tylko czterdzieści trzy świece.
Ale mam dwanaście chlebów wsi.
Skąd ty masz lebuś? A i ten spawner można jakoś zniszczyć, czy coś z nim mamy robić, czy co?
No bo znalazłem w skrzynce. Yy, czekaj. Yy.
No i co robisz?
No, teraz się nie będą spawnić.
Czekaj, bo tutaj zakryłeś ten zielony.
O, teraz... E, dawaj mi to. Gdzie masz spodnie?
No, mam przy sobie pewnie, nie?
I tu masz żelazo.
Ale ty jesteś tępy.
To.
<laughs> Wszystkie pochodnie ci musiałem zniszczyć, bo przecież postawiłeś na tym.
<laughs> O co ci chodzi? No to daj, bo zaraz się będą respić.
Nie będą się respić, jak tu jesteśmy.
Będą się respić.
A tu nie może stać? Zobacz w tym miejscu.
Kurna, widzisz.
No nie. Ty duszo nieczysta. Oła! Ty chamie, ty. A tego spawnera nie można jakoś zniszczyć?
Mam siedem trzy. No nie można, daj mi świecę.
A mogą tak stać, jak stoją teraz?
Nie mogą, daj mi świecę.
No to czekaj, postaw tutaj bruk. A ja postawię świeczki, no.
Dobra, już postawię świeczki.
No nie.
O kurna! O kurna!
Ty jesteś...
<laughs> Tu i tu i teraz jeszcze świeczka tu i świeczka.
Dobra.
Dobra, już nie będę.
Dobra, kończymy, bo nam się odcinek skończył. Do następnego i trzymajcie się, cześć!
Na razie.